To historia jak z thrillera, a w tle jedno z największych dzieł pomocy w Polsce. I właśnie ten szokujący zarzut usłyszał założyciel Szlachetnej Paczki. Jak do tego doszło? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się do samego początku. Wszystko zaczęło się nie w kościele, a na Politechnice. Był buntownikiem szukającym własnej drogi.
Jego droga to ciekawe połączenie myślenia inżyniera i głębokiej duchowej przemiany.
W Ewangelii odkrył coś kluczowego. Miłość wzajemną, czyli nie chodziło o dawanie w jedną stronę.
Pamiętajmy, jakie to były czasy. Początek lat 2000. Polska, która walczy z ubóstwem.
Statystyki były, no cóż, brutalne. Aż 20% ludzi żyło w skrajnym ubóstwie.
I tu wchodzi jego inżynierskie myślenie. Chciał zaprojektować system, a nie tylko pomagać jednostkom.
Kluczowe było to, że nie chodziło o anonimowe datki. Ten system miał łączyć ludzi bezpośrednio.
No właśnie, czy na pewno chodziło tylko o paczki? Misja, jak się okazuje, była o wiele głębsza.
Prawdziwym celem była walka o godność, o to, by ktoś nie czuł się niewidzialny. I właśnie te małe, osobiste gesty miały ogromną moc. Sprawiały, że ktoś poczuł się zauważony. Stryczek często tłumaczy tę ideę przez pewną historię. Opowieść o Muminku na krze lodowej.
Ta jedna myśl, że ciotka na niego czeka, daje mu siłę. Wie, że jest dla kogoś ważny.
I to jest sedno Szlachetnej Paczki. Dać komuś powód, by zrobił ten jeden, ostatni krok.
No dobrze, a teraz skandal. Stryczek twierdzi, że artykuł, od którego wszystko się zaczęło, to fikcja. Artykuł zaczynał się mocno, dramatyczną historią o kobiecie w ciąży, która miała przez niego zemdleć.
Reakcja była natychmiastowa. Po publikacji prokuratura wszczęła szeroko zakrojone śledztwo.
A skala tego śledztwa robi wrażenie. Przesłuchano, uwaga, 750 osób. I co się okazało? Po przesłuchaniu tych wszystkich ludzi śledcy ustalili, że ta kobieta nie istnieje. Dlatego właśnie Stryczek nazywa to totalną mistyfikacją. Według niego była to zaplanowana akcja. Cała ta historia pozostawia nas z jednym, ale za to bardzo ważnym pytaniem.
Zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę i koniecznie skomentuj.